Izabela Goryniak, dzień dobry. Coraz częściej słyszymy ostatnio o przypadkach przemocy w rodzinach. Pojawia się tych doniesień i policyjnych o zatrzymaniu i takich płynących od znajomych coraz więcej. Dlatego postanowiłam zaprosić dzisiaj do rozmowy psycholożkę, panią Katarzynę Sankowską-Wienc. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I porozmawiać, czy rzeczywiście te spostrzeżenia, że przemoc w czasie lockdownu, w czasie pandemii eskalowała, że jest jej coraz więcej, są prawdziwe z psychologicznego punktu widzenia.
Mhm. Z psychologicznego punktu widzenia tak, rzeczywiście dostrzegamy, to też jest pokazane w badaniach psychologicznych, które obserwuję. Wynika to głównie z tego, po pierwsze, że nasze życie się zmieniło, tak, na, na co dzień, każdego z nas i po prostu są osoby, których, dla których to jest za dużo. Za dużo jest tych emocji, z którymi sobie nie radzą i niestety dochodzi do takich sytuacji, że jest jak, pojawia się jakaś forma przemocy, tak?
Emocje to jedno, ale też chyba te wszystkie kwarantanny, nauka zdalna, to zagęszczenie też robi swoje, prawda?
Oczywiście tak, sama izolacja bardzo wpływa nie tylko na tutaj przemoc, ale też na inne rodzaje zaburzeń, które też widzimy, dostrzegamy. Natomiast sama izolacja, zmiana trybu pracy, w ogóle całego tak naprawdę naszego życia. To, że nie możemy na przykład wyjść do kina, a zazwyczaj to robiliśmy, czyli nie spełniamy jakichś naszych potrzeb, oczekiwań. Wtedy no, rośnie w nas taka frustracja. Ja zawsze lubię o frustracji mówić na zasadzie takiego balonika, który rośnie, napełniamy go, napełniamy i on w pewnym momencie no, pęka, tak?
Mhm.
I tak samo jest z nami. My w pewnym momencie po prostu pękamy. I właśnie najczęściej wtedy dochodzi do przemocy.
Tylko powiedzmy jeszcze, że przemoc to nie jest tylko to y, potężne bicie, o którym najczęściej słyszymy.
Nie, nie tylko.
Przemoc ma bardzo wiele różnych form, które, które też teraz eskalują, prawda?
Mm, oczywiście. W ogóle nie tylko teraz, ale w moim odczuciu jako psychologa bardzo dużo jest przemocy przede wszystkim psychicznej, tak? Tylko że ona nie zostawia śladów, tak? W sensie tylko u ofiary w pamięci, w głowie, natomiast nie jest widoczna jak siniaki, tak?
Pani pracuje w szkołach tam, i tam jest dużo dzieciaków z problemami właśnie tej przemocy psychicznej.
Tak, w szkołach i w gabinecie. Hmm, czy dużo? Na pewno kilka, je, na pewno...
No z badań, z badań Fundacji, przerwę tutaj pani, z badań Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę wynika, że dwadzieścia siedem procent dzieci doświadcza przemocy.
Mhm. Tak, tylko to mm, ja powiem tak. Schemat w ogóle przemocowy jest taki, że często ofiary są zastraszone, e, po prostu uzależnione od sprawcy, w związku z czym nie zgłaszają się, tak?
Mhm.
I tak samo czy u dzieci, czy u dorosłych, rzadko kiedy No możemy powiedzieć, że to jest tyle procent czy tyle. Myślę, że to jest realna liczba, te dwadzieścia siedem procent.
A z jakimi przypadkami pani spotyka się na co dzień właśnie w szkołach?
W szkołach, znaczy w szkołach to tak bardziej właśnie jest ta, teraz jest bardzo popularna cyberprzemoc, tak? I to jest chyba taki główny problem, z którym się, z którym ja w szkole się przynajmniej mierzę. Um, już rzadziej choć dochodzi do przemocy fizycznej, ale też się pojawia. Psychiczna dosyć często.
Proszę powiedzieć więcej o cyberprzemocy. Kiedy rodzic może podejrzewać, że jego dziecko doświadcza tej cyberprzemocy?
Mhm. Kiedy obserwujemy zmianę przede wszystkim zachowania, każda zmiana zachowania nam o czymś mówi. To, że dziecko się zamyka, nie chce rozmawiać, nie wychodzi być może z domu. Osłab- takim pierwszym symptomem, który my dostrzegamy jako szkoła, często jest obniżenie w nauce, takim charakterystycznym, który świadczy, że coś się dzieje z dzieckiem. I to są takie pierwsze sygnały, myślę, które rodzice powinni przede wszystkim zauważyć.
Mhm. A czy w czasie pandemii cyberprzemoc też się nasiliła?
Nasiliła się, tak, zdecydowanie się nasiliła, tym bardziej, że w większości korzystają teraz dzieci z komputerów jednak przez, przez naukę zdalną, więc komunikują się też przez te, e, przez komputery czy przez telefony, więc ta cyberprzemoc zdecydowanie tutaj e, podczas pandemii wzięła górę.
Wróćmy teraz do początku tej naszej rozmowy, czyli do tej frustracji.
Mhm. Mhm.
Co zrobić, żeby ona, żeby ten balonik nie pękł? Co, co powinno nas y, zatrzymać, powiedzieć, ja teraz muszę coś ze sobą zrobić, bo jak nie, no to wybuchnę.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim na, pro, po, powinniśmy się uczyć tego, jak rozładowywać te emocje, jak rozładowywać napięcie, bo frustracja to jest jedno, ale rośnie też takie napięcie samo w ciele fizyczne. Więc musimy tutaj popracować nad rozładowywaniem tego. Fajnie by było z kimś po prostu pogadać o tym, co ja czuję, co się ze mną dzieje, że w danym momencie jest mi może niefajnie. Warto po prostu rozmawiać. Może niekoniecznie ze specjalistą, ale można z kolegą, koleżanką, z kimś z rodziny. To jest ważne.
No ale często słyszymy, ale często słyszymy, przesadzasz, idź pobiegaj, tak? Tak jak przy depresji.
Mhm. Mhm. No to jest rzeczywiście bardzo trudne, kiedy osoba, tak nazwijmy wprost, nie ma wsparcia, bo to jest taka oznaka trochę braku wsparcia.
Mhm.
No wtedy może warto zgłosić się do specjalistów, tak? Po pomoc.
No właśnie o tym wsparciu też ym, kolejne dane z tego badania Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę mówią, że jedenaście, jedenaścioro dzieci na sto mówi, że oni nie mają z kim rozmawiać w przypadku doświadczenia przemocy.
Mhm. Mhm. To wynika z jednej strony z braku profilaktyki odpowiedniej. E, to znaczy, że nie są informowane na przykład o telefonach zaufania, tak? Poza tym wiąże się to też z tym, że no nieliczne osoby typu psycholog, czyli specjaliści, pracują w szkołach akurat, tak? To jest bardzo rzadkie jednak.
Mhm.
I, i po prostu tego braku kadrowego, bym powiedziała, jest coraz mniej. W dodatku dochodzi brak pomocy po prostu ze strony N F Z, tak?
Jasne. A jak wygląda praca psychologa szkolnego w pandemii, w tym, w tej nauce online?
Mm, to znaczy powiem tak. Z jednej strony kontaktujemy się online, ale ja zawsze robię w ten sposób, że kieruję się przede wszystkim dobrem dziecka. Jeżeli dziecko wymaga spotkania, to oczywiście takie spotkanie na przykład na terenie szkoły organizuję, oczywiście w, zachowując wszelkie, wszelkie zabezpieczenia, tak, epidemiczne.
Mhm. Ale zgłaszają dzieciaki te problemy częściej?
Zgłaszają, zgłaszają. No jest ich dosyć sporo i powiem szczerze, że nawet od zeszłego roku licząc wzrosła mi liczba chętnych dzieci do pracy jakby niż, niż w zeszłych latach, czyli w tych takich tradycyjnych, szkolnych.
Mhm. Myśli Pani, że to dlatego, że jest więcej problemów? Czy dlatego, że więcej się o tym mówi i jakby skrócił się dystans do psychologa? Bo jednak ten online skraca dystans.
Online skraca dystans, to jest jedno, ale myślę, że bardzo dużo, że dzieciaki po prostu już sobie nie radzą i nie wiedzą, co mają zrobić i gdzieś tam w głowie mają, że jest ta osoba, która może jednak mi pomoże.
Mhm. Mhm.
A zazwyczaj ten psycholog jest taką ostatnią osobą, do której się kierują.
A jeżeli widzimy przemoc, wiemy, że to jest przemoc albo podejrzewamy, że może być to przemoc, jak powinniśmy reagować, żeby rzeczywiście pomóc, a nie jeszcze bardziej zaszkodzić?
Mhm. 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 Mówimy o dzieciach.
Mówimy o dzieciach, ale mówimy też o dorosłych. W ogóle podejrzewamy, że gdzieś w jakiejś rodzinie jest przemoc.
Mhm. Przede wszystkim no, reagujemy w ogóle, tak? Bo z badań wynika, że w ogóle świadkowie przede wszystkim nie reagują i to jest największy problem. Problem jest też taki, że w ogóle nie wiemy, czym jest przemoc, więc trzeba jak najwięcej mówić, czym ta przemoc realnie jest. I od tego bym zaczęła. W momencie, kiedy jesteśmy realnymi, naocznymi świadkami przemocy, po prostu zgłaszamy, ewentualnie reagujemy, w sensie wtrącamy się, tak? Natomiast rozumiem, że tutaj bardzo wiele osób boi się tego ruchu.
No właśnie.
I to jest bardzo częste zjawisko, że albo jest więcej osób idzie po uli- ulicą czy chodnikiem, jest tak zwany ten efekt tłumu, może ktoś inny zareaguje i, i uciekamy wtedy.
Mhm. A jeżeli podejrzewamy, że przemoc ma miejsce wśród sąsiadów, yy, rodziny, że to narasta, gdzie zgłaszamy taki problem?
Mhm. Mhm. Zgłaszamy do służb. Przede wszystkim policja, przede wszystkim mogą być M O P S, G O P S. Jeżeli mamy ośrodek interwencji kryzysowej w mieście, w, w powiecie czy w, w większym jakimś mieście, no to, to tam, tak?
Mhm.
Ewentualnie idziemy rzeczywiście do jakiegoś specjalisty, typu do psychologa i pytamy, co powinniśmy zrobić.
Co zrobić? Mhm. Ale przede wszystkim w ogóle reagować.
Mhm. Przede wszystkim reagować. Jeżeli też e, mówimy o ofiarach, co na przykład powinna zrobić, to jest na przykład teraz fajna aplikacja, która się nazywa e, Twój Parasol. I to jest aplikacja po prostu e, policyjna i tam ona przypomina aplikację pogodową.
Mhm.
I dwa razy klikamy na zachmurzenie i przyjeżdżają do nas służby. Więc to jest bardzo fajne, bo sprawca zazwyczaj nie ma szansy odkryć tej aplikacji, tak?
Mhm. Mhm. To bardzo ciekawe. Są jeszcze inne tego rodzaju pomoce?
Bardzo. Um, telefony, różnego rodzaju linie, niebieska linia, tutaj Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, tak? E, są policyjne dwa telefony, e, na które można dzwonić, takie zabezpieczające.
Warto te telefony sobie zapisać i reagować, reagować, reagować.
Tak, oczywiście.
A widziałam ostatnio w internecie taką akcję ze znakiem. Nie pamiętam już dokładnie. A, taki znak. Tak to wyglądało.
Mhm.
To też u nas w Polsce działa, czy to jeszcze jest...
Myślę, że to jest jeszcze um, niezbyt znane tak naprawdę.
Mhm, mhm.
To u nas w Polsce nie. W ogóle u nas w Polsce bardzo mało mówi się o samej przemocy i um, jakby tutaj trzeba przede wszystkim o tym mówić.
No tak, ale u nas pokutuje...
A o znakach i o jakichś um, kampaniach, bo to jest kampania, um, myślę, że my na to jesteśmy nie, niezbyt gotowi, ponieważ nadkulturowo my przyzwalamy na przemoc.
Mhm.
I, od, i tutaj trzeba jakby od tego zacząć.
No właśnie. No właśnie chciałam na zakończenie już prawie naszej rozmowy zapytać o to przyzwolenie.
Mhm.
No bo swoje brudy pierzemy we własnych domach, tak, nie wtrącamy się w sprawy rodzinne, ale może przez ten okres pandemii jednak, no bo rzeczywiście dużo mówi się o tych problemach, coś się zmieniło.
Mhm.
Dostrzega Pani coś takiego, czy jeszcze nie?
Nie, niestety nie mogę powiedzieć, że dostrzegam. Niestety ludzie ze sobą po prostu nie rozmawiają, nie rozwiązują tych problemów, nie zgłaszają ich i one są prane w domach, tak jak pani powiedziała, w dalszym ciągu.
W dalszym ciągu. Co mogłaby Pani powiedzieć dzieciakom, które być może nas teraz oglądają, albo rodzicom, yy, którzy nie mogą już wytrzymać, którzy podejrzewają, że coś może być nie tak z nimi samymi, z ich dziećmi.
Mm. Mhm. Myślę, że przede wszystkim tu trzeba by było um, porozmawiać z kimś. Najlepiej zgłosić się do specjalisty, bo będzie to e, najlepsza forma po prostu pomocy, tak? To ja bym to doradziła. Ewentualnie zadzwonić właśnie na telefony zaufania, oni tam doradzą, co, co warto zrobić.
Cokolwiek by to nie było, rozmowa jest kluczem.
Kluczem. Zawsze. Zawsze i wszędzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Katarzyna Sankowska-Wienc, psycholożka, była naszym gościem.